Siemaneczko moi drodzy, witamy Was już z drugiego odcinka ze stanu Oregon. Aktualnie znajdujemy się nad dalej aktywnym wulkanem, czyli najwyższą górą w stanie Oregon. Ma ona ponad trzy tysiące trzysta metrów wysokości. Gdy przyjechaliśmy tu wczoraj, tak trochę wiało, no ale temperatura była w miarę spoko. No ale stwierdziłem, ok, to ja sprawdzę teraz, jaka jest w ogóle prognoza pogody. I się okazuje, że mieliśmy minus dwa stopnie w nocy i mega wiało, czyli zapewne było więcej. Na szczęście nam pompa nie zamarzła. Dzisiaj mamy kilka punktów do zwiedzenia, między innymi właśnie wodospady, z czego tak naprawdę Oregon praktycznie też słynie, można tak nazwać. Udało nam się dotrzeć na spód wodospadu, co prawda znak był zaraz obok wejścia. My go jakoś dziwnym trafem przeoczyliśmy i byliśmy tam. Niestety, ale wcześniejszy wodospad musieliśmy ominąć, ponieważ kompletnie nie było gdzie zaparkować. Tutaj też już kolejka jest, ale nam się udało w miarę szybko załapać miejsce. Zbliżamy się do jednego z ostatnich, jak nie i ostatni. Zobaczymy, czy później będzie właśnie między innymi gdzie zaparkować, bo mimo że jest w sumie środek tygodnia, to i tak jest sporo ludzi.
I tutaj jest najwięcej ludzi, bo jest to najbardziej popularny wodospad z tych wszystkich. Jest on również najwyższy, bo ma on aż sto osiemdziesiąt dziewięć metrów i on łączy się, jak możesz potem pokazać, w dwóch kaskad, widzisz? I można tam u góry przejść sobie tym mostkiem.
Tu jest jakiś szlak. Jak byliśmy tutaj dwa lata temu, to na pewno na niego nie szliśmy. Tutaj się tak prezentuje z tej strony. Niestety, ale nie udało nam się zobaczyć dzisiaj jeziora, a raczej byliśmy tam, ale nie obdarował nas, nas swoim widokiem, swoim urokiem. Wchodziliśmy tam półtorej godziny, ale nie udało nam się pokazać, dlaczego to jezioro nazywa się Mirror Lake, czyli lustrzane jezioro. Natomiast wyjechaliśmy na Narodowe Lasy. Jesteśmy już pod samym Mount Hood. I co ciekawe w Ameryce, że buduje się wyciąg narciarski na wulkanie, rzekomo da- dalej aktywnym. To taka mała ciekawostka. A my już zabieramy się do kampera. Czeka mnie trochę edycji filmu z Wielkiego Kanionu, czyli bardzo jestem do tyłu. Jutro z samego rana wyjeżdżamy i jedziemy. Jeszcze będziemy troszkę w Oregon, ale już wracamy ponownie na, nad ocean. I jutro już też przejeżdżamy do Washington State.
Przed wami drzewo życia. Można wejść do środka, zobaczyć jego korzenia. No nie, to wygląda. Ciekawe, pewnie woda zabrała cały spód. A tak poza tym to są tu góry, lasy, ocean, mnóstwo jezior, troszkę mniej wodospadów, a granica z Kanadą. Mamy zamiar pojechać na górę, która się nazywa Mount Rainier. Mam nadzieję, że nie ma aż tam tak dużo śniegu, że jakiś szlak tam zaliczymy. Jest to miejsce dosyć fotogeniczne, gdzie również jest mnóstwo filmów, jakichś stories na Instagramach, Facebookach i na pewno byśmy chcieli coś zobaczyć. Miałem taki plan, by pójść tam na wschód słońca, ale jeśli będzie śnieg, to nie myślę, że to nam się uda. Może kiedyś jeszcze wrócimy, żeby to zrobić. Taka sobie tu skała postanowiła wyrosnąć znikąd, a tu ich jest więcej. My tu byliśmy dwa lata temu i z, to, z tego co pamiętam, było mnóstwo ptaków tam, a wygląda na to, że jest cisza. No i tak się prezentuje ta strona. Jak widzicie, jest bardzo mało ludzi, tu prawie nikogo nie widać przed nami. Także nie są to oblężane miejsca.
A teraz zabieramy Was do miejsca, w którym śpimy. No i oto w taki magiczny sposób znaleźliśmy się w miejscu, w którym śpimy. Jest to naprawdę spokój. Teraz słychać troszkę auta, ale w nocy, gdy park jest zamknięty, była taka cisza i szczerze mówiąc chyba od siedmiu miesięcy nie wiem, czy mieliśmy aż taką ciszę w nocy, że było kompletnie nic nie słychać, ponieważ zazwyczaj jak gdzieś byliśmy sami, to albo był wiatr duży, albo ja, coś tam się zawsze działo z tyłu, albo jakieś kojoty były, które bardzo się drą, że tak powiem delikatnie. I tu mamy kartkę, która służy jako karta. Zapewne będzie mniej więcej tak samo wyglądać jak karta do parków narodowych. Ona przyjdzie na adres, gdzie postanowiliśmy to wysłać. Natomiast dzięki temu możemy spać w wielu miejscach w stanie Washington. I to jest w sumie nasz pierwszy park, który ma swoją indywidualną kartę, która działa tylko i wyłącznie w tym stanie. No ale kosztowała czterdzieści dolarów, a będziemy tu ponad tydzień, więc mimo wszystko i tak się nam opłacało. A dzięki temu nie mamy tych stresów i możemy spać gdzie chcemy, bez żadnego problemu. Tym bardziej, że już spaliśmy dwie noce w Washington, więc już nam się to rozbiło na dwie noce, a i tak tu zostaniemy jeszcze kilka. A my wybieramy się do Parku Narodowego, który nazywa się Olympic i ma kilka wjazdów, a my wjeżdżamy ze strony zachodniej. I później w ciągu dnia, jak już skończymy, jak już wrócimy, jak zjemy, to jedziemy na północ. Mam nadzieję, że tam się uda nam znaleźć spanie i to będzie nasz najbliższy punkt Kanady. Można powiedzieć, że o ile dobrze pamiętam, to na osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt procent nawet widać Kanadę. Także to będzie nasz już taki przedsmak tego, co nas czeka, a czeka nas dużo. Dlatego jeśli jeszcze nas nie followujesz, proszę o zostawienie subskrypcji, lajka, komentarza, by pomóc nam troszkę podnieść oglądalność.
I to by było na tyle tego miejsca. Więc nie było tutaj nie wiadomo ile, ale to jest tylko jedna część tego parku. My będziemy się pakować i jedziemy na drugą część, północną, a jest jeszcze wschodnia od strony Seattle. Niestety, ale musieliśmy pominąć północną część parku, ponieważ nie potrafiliśmy znaleźć miejsca takiego w miarę bezpiecznego do spania, bo u nas też jest teraz długi weekend. Jest to Memorial Day, czyli święto poświęcone poległym żołnierzom w Ameryce. I z tego powodu jest wszędzie multum ludzi. Pojechaliśmy do dwóch miejsc, gdzie myśleliśmy, że uda się coś znaleźć do spania, no ale niestety wszystko było full. A jak było coś wolnego, to nie, nie dla naszego sprzętu. Jesteśmy w Parku Narodowym, który się nazywa Mount Rainier. Jest to wulkan dalej aktywny, czyli mniej więcej mamy podobną historię do tego, co, co widzieliśmy w Oregon. Tyle, że ten wulkan tutaj jest większy. Ma cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. I co jest zabawne, tak czekaliśmy i szukaliśmy, którym szlakiem sobie pójdziemy. No i tak szukaliśmy. I gdy się już zdecydowaliśmy,
Sprawdziliśmy warunki pogodowe i okazuje się, że wszędzie jest tyle śniegu, że ciężko jest tam do gór, na sam szczyt dojść, gdziekolwiek. Dużo ludzi widzimy tutaj, że jest, wybiera się na górę, ale mają zupełnie inny sprzęt niż my. Także no, odpuściliśmy sobie te takie główne szlaki wyższe. Idziemy sobie tak ogólnie pochodzić.
główna sprawa jest taka też, że nawet na te szlaki, co myśmy chcieli iść, droga jest po prostu zamknięta. Nawet nie da się tam dojechać. To nie jest, że szlaki są zamknięte, Tylko nie da się tam dojechać. Nieodśnieżone, ponieważ zauważyliśmy, że w Stanach, w parkach narodowych, oni mają jakieś terminy. I załóżmy, tak jak właśnie Yellowstone jest, że w danym terminie, załóżmy tam, nie wiem, drugi tydzień maja, otwierają północną część parku. I wtedy oni chwilę przed tym odśnieżają. A tak to kilka tygodni, mimo że nie pada śnieg ani nic, oni po prostu nie odśnieżają, no bo po pro-, mają termin, który oni muszą spełnić. Chyba że są takie wyjątki jak w tym roku, że faktycznie tego śniegu spadło dużo więcej, no to wtedy oni stwi-, twierdzą i stwierdzają, że okej, to my, my przedłużymy i na przykład za dwa tygodnie dopiero otworzymy. Co ma miejsce właśnie w Yosemite, w Sekwojach, a przed wami, moi drodzy, bohater naszej dzisiejszej wyprawy, Mount Rainier. Widać, że wszystko tam to jest lód wraz z śniegiem. Według mapy jest kilka tu miejsc, które są zagrożone lawiną coroczną. Patrząc właśnie na te skarpy tam, no to widać, że zapewne w tym roku jeszcze nie jedna zejdzie w dół. Zdecydowanie, jeśli będziecie chcieli przyjechać do tego parku, jeden z nielicznych parków, w których raczej nie zaznacie spokoju, chyba że już faktycznie trochę odejdziecie, bo tu jest dosyć blisko Seattle. Ujmując miastowi zjeżdżają, tu już jest muzyka głośno, także musicie troszkę się wysilić i zrobić więcej niż przeciętny turysta, to na pewno zobaczycie więcej, a i zaznacie tego spokoju. My już jesteśmy na takim etapie, że w sumie mamy ten spokój, bo Visitor Center jest tam na dole za górką. Już taki dosyć kawałek przeszliśmy. Nie jest ciężko, ale po prostu ludzie, jak to ludzie, nie idą już dalej. Tylko tyle, co oferuje im park na zasadzie wyjścia z auta i zobaczenia, co, co mogą. A my mamy przerwę na lunchik. Bułeczka, szynka, jajeczko z takimi pięknymi widoczkami. Chmury nam odeszły. Jeszcze jest plan, by tam wejść, na tą górę, ale nie wiem, czy to nam się uda, bo nie widać, by było tam dużo ludzi, a i jednocześnie jest dosyć stromo. A my akurat nie mamy butów na śnieg tak typowo, żeby nas trzymał, żebyśmy nie zjechali. Ale zobaczymy, zrobimy podejście. Tak już weszliśmy wyżej niż sobie zakładaliśmy. Jest nawet dosyć ciepło mimo wszystko. Tam gdzieś słychać, jak woda spływa. I tu mamy taką panoramkę dookoła. I tam też widać bardzo dużą górę.
Nie wiem, czy to nie jest góra, która jest bodajże chyba pięćset metrów mniejsza, ale to zobaczę dopiero, jak będziemy w domu, bo tu jest jeszcze jedna taka góra dosyć duża. Oczywiście nie aż taka duża jak ta, bo ta jest najwyższą górą w stanie Washington. Mogliśmy sobie wziąć dupolota. Stefa rzuca. To by się zjechało w dół, ale niestety nie mamy go. No ale jakoś dam radę. I tak w sumie tak długo nie szliśmy tu. Myślę, że taka godzinka. No i to by było na tyle naszej dzisiejszej wyprawy. W sumie jakieś półtorej godzinki się wspinaliśmy. Doszliśmy tam, gdzie mogliśmy. Kilka zdjęć. Jeszcze taki mały wodospad był, ale nie dało się go złapać telefonem. A wyżej już tylko wychodziły osoby, które były do tego przygotowane, w sensie miały do tego odpowiedni sprzęt, plus narty, bo z powrotem zjeżdżają. No, nam pozostało się nacieszyć trochę widokiem. Przede wszystkim zrobiło się tu dużo ciszej, jest dużo mniej ludzi, co ma swoje uroki. Pogoda nam dopaliła, także zbieramy się na dół i jutro z samego rana jedziemy na północ pod Kanadę, ale jeszcze nie będziemy tam jechać do Kanady, bo pierwotnie zakładaliśmy, że Kanadę przekroczymy właśnie dzisiaj. Potem była zmiana planów, ponieważ dzisiaj jest jednak święto. No i na końcu stwierdziliśmy, że jednak nie ma się co za bardzo co śpieszyć, ponieważ są pożary w Kanadzie jeszcze, więc stwierdziliśmy, że w poniedziałek przechodzimy, a dzisiaj jest poniedziałek, czyli za równy tydzień przechodzimy.
Znajdujemy się w miasteczku, które nazywa się Leavenworth. Jest to miasteczko, które powstało przed tysiąc dziewięćsetnym rokiem w erze gorączki złota. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku społeczność tutaj, władze postanowiły przykuć jakoś turystycznie ludzi, by odwiedzali to miasteczko. No i stwierdzili, że zrobią to na wzór trzech miast bawarskich, a dokładniej między innymi Monachium, i powst-, i wybudować to piękne miasteczko, które właśnie przykuwa tym, że jest takie europejskie, co jest bardzo rzadkie. W sumie jest to dopiero nasze pierwsze miasteczko, które udało nam się tego typu zwiedzić. Jest, wiemy, że są miasteczka w Colorado i wiemy też, że jedno ominęliśmy w Kalifornii, duńskie miasteczko w Kalifornii. Lecz my, zanim w ogóle zaczęliśmy zwiedzać, pierwsze co to oczywiście udaliśmy się do restauracji, by spróbować tego europejskiego jedzenia, a mianowicie byliśmy w niemieckiej restauracji. Ja osobiście zjadłem gulasz z, z takimi kluskami, makaronem, a Stefania miała sznycla z sałatką, plus po piwku i w sumie zapłaciliśmy ponad siedemdziesiąt dolarów i oczywiście do tego napiwek, czyli rachunek wyszło lekko ponad dziewięćdziesiąt. Dosyć drogo, ale liczyliśmy się z tym, tu wszystkie takie są.
The streets of heaven, where silence is gold. You can hear the angel whisper a song, and doves are rising to the unknown. 'Cause this is my daydream when you're home. And inside this home, the water flows, takes me away to the gates of hope, and shadow riders charging toward the light. This is the way I see you tonight.
Standing close to your fire, breathing in everything I ever desired, everything I ever wanted, all I ever needed, everything I am dreaming is you. And slowly I fell into your arms, like a stone in space, floating I shine. Days of anger fading into the white. You see, with you, baby, I never lose the fight. Standing close to your fire, breathing in everything I ever desired, everything I ever wanted, all I ever needed.
A my meldujemy się nad jeziorem, które się nazywa Diablo. Leży one w North Cascade National Park, czyli jest to część Parku Narodowego, ale jakoś nie było po drodze żadnych bramek w tej części parku. Za mną jest dosyć ciekawe jezioro, a właściwie jego kolor. Co jak byliśmy dwa lata temu, było szaro, buro i ponuro, a tu jak widzicie jest naprawdę fajny zielony kolor. I ogólnie jak się wpisuje tą nazwę jeziora, to one słynie z tego, że tak jest.
Walls of fear are breaking down. At last, I see the road I've followed. Everything I ever wanted, everything I ever needed is you.